Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Siednik i dzisiaj nie będziemy składać tej oto tutaj Satsumy, gdyż, iż ponieważ cały silnik jest jeszcze do złożenia i tym zajmiemy się może w następnym odcinku, ale trzeba też trochę zarobić jakieś pieniążki. Więc y, biorę motorynkę, jadę po traktor, wracam tutaj po przyczepę i jadę na farmę zbierać komuś bele. Będzie to dosyć długa podróż, więc no mam przejebane. No jedziemy, no kurwa. O, nie wiedziałem o tym, że jak dajesz gazu, to się lampa jakby no rozświetla jak w prawdziwym życiu. Czemu ja się znowu wyjebałem?
Dlaczego? Kurwa! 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 Kurwa!
O. I teraz... No i jedziemy. Nienawidzę tego miejsca. Pierdolone bagna. Zawsze tu jak wjechałem, to zawsze ugrzązłem. I tylko raz wyjechałem. Kurwa, kiedy raz jeden dobrze podjechałem, to kurwa musiałem pomyśleć, że kurwa, że kurwa trzeba wyjść i to podczepić, to kurwa teraz to już kurwa nie podjadę tam.
Dobra, podczepione. Jedziemy zapisać grę. No dobra. Pół godziny zajęło mi, żeby dojechać tam motorynką, przyjechać tu traktorem, podczepić przyczepę i zaparkować pod domem. Pół godziny mi to zajęło. Ale mamy traktor, więc teraz tylko napiję się, zjem i można jechać do roboty. I... Coś trzeba ze sobą wziąć. Obok w razie czego mamy miasto, to, se, to się do miasta pojedzie. Yy, piwo na drogę. Piwo na drogę i zatankujemy traktor jeszcze. Hmm. Yy, no to jedziemy. A, teraz już muszę pozamykać drzwi. Bo teraz już jak mi to wylatnie, to gorzej.
<clears throat> Diesel tutaj. Browar. Pod nogi. Bierzemy.
On linnuista mainittakoon vielä kivessieppo.
No, pociąg jedzie, no.
Hän tekee kaikenlaista pientä jäynää muille elimistöille, eläimistöille luonnossa.
O kurwa!
Merellä näkyy tällä hetkellä
Hmm.
putviainen kaverinaan
Dobra, pociąg pojechał, a my jedziemy za nim.
peukku.
Dobrze, że go tutaj zauważyłem.
Ja jos luetellaan vielä, niin lehto, kärväs, tärvä.
O, ty szmato, też zaczął padać. Jezu, wycieraczki.
Molemmilla on siivet ja molemmat lentävät taivaalla, toisinaan maan läheisyydessä
Co, Viper? No, no. No, te wycieraczki tam chuja dają moim zdaniem, ale no niech będzie.
tuulessa, päätä täällä tuulee paljon.
Ty kurwo jebana. Zaraz mi paliwo zejdzie, kurwa, muszę to... Idziemy tą kurwę, a nie. Ten śmieć już nie żyje. Aj, dobrze ci tak, lamusie. Ha. Ha. Beka z ciebie. Flaszka. Ha, nara. Nara, lamusie. Gdzie ta flacha? Gdzie ta flaszka? Ej, ktoś mi flaszkę ukradł. O, tu się. Halo, gdzie spierdalasz? Chodź tu do pana. No, dwie flaszki już mamy.
Nie gadaj, że zgasł. Nie zgasł, to dobrze. No znowu deszcz, no chyba twoja stara. Tylko ja muszę uważa- uważać, teraz jak będę brał piwo, to nie mogę brać, wziąć niechcący tego. Bo nie będziemy w stanie jechać. Nie będziemy. Ścisz to. Papa, butelko. Eee, no i chyba dojechaliśmy i chyba z tego pola będziemy musieli zebrać bele. Yy, z tego i... No i z czegoś jeszcze. Yy... Nie ma tu więcej naprawdę pól? Ja zajadę do miasta i sobie zapiszę grę w mieście. O, wjechałem do miasta. Pierwszy raz od... O, o, od bardzo dawna. Naprawdę dawno tu nie byłem.
Porissa on taas vähän asioita. Tänne saattaa soittaa ja numero on samalla lailla.
Ale przyjechałem tylko na chwilę.
Pohjois-Pohjanmaan suunta tarvitsee, jos muuta soittaa. Mutta joo, otetaanpa jo ensimmäinen soitto.
Eee...
No päivää, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti?
dwa M K? Coś mi się nie podoba te dwa kropka zero dziewięć. No nieważne, ale idę zapisać grę i jadę robić.
Tulla uudelleen.
pięćdziesiąt minut mamy nagrania. Ja jeszcze nawet nie zacząłem roboty. Niezły wynik. O, autobus. Witam. Oszachowali mnie z butelki. O kurwa, zapierdala, ja pierdolę. Co ty odpierdalasz, panie kierowco, nie umiesz jeździć. No ty szmato! No przecież ja teraz nic nie widzę, dlaczego tu co chwilę musi padać i przestawać nagle? No nie może popadać chwilę i przestać na długo, a tu co chwilę kurwa zaczyna padać. O, przyszedł kurwa.
Czekaj, to tutaj? O, jest, tam dziadyga chodzi. E, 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 panie, panie. Chodź tu. E, panie. I jadę po belkę. Niestety nie przygotowałem się na ten odcinek na tyle, że wiem wszystko o tych belkach i wiem, i co tutaj trzeba robić, gdzie jest wieści, skąd je jeszcze brać, bo nie wiem, czy to tylko jedno pole, ono ma tak mało tego. W sumie nie ma traktora, to bym się nawet nie zdziwił. Czy nie, to w dół. Jak ja mam te belki na to założyć? O nie. <laughs> O nie. To będzie masakra. Myślałem, że to będzie jakaś łatwa robota, że... A to to będzie masakra jakaś. Jak ja już widzę, jak te belki, belki tam bel, czemu, no chuj wie. Jak ja widzę, kurwa, co tu się dzieje i jak to kurwa lata, to ja się zaczynam bać. Ty kurwo. Ale nie tak daleko. No ty szmato. No znowu szmata wskoczyła wysoko. Ta szmata zaczyna mnie wkurwiać. No nie, no tego się nie da, kurwa. No jak ja mam to niby zrobić?
No jak tego się nie da, kurwa. No ja pod to podjeżdżam, a to nie nakłada się. A jak kurwa chcę to nałożyć jakimś innym sposobem, to kurwa nie działa. Wyłącz te światła. I kurwa nie wejdzie, no do chuja pana, no jak to zrobić, no. No i nie wchodzi, no ja pierdolę, no tego się nie da. No kurwa. Wreszcie. Ogarnąłem to wreszcie, kurwa, godzina nagrania dopiero zaczęła. <gasps> Ty szmato! Pierdolę to, kurwa mać!